Zambijski Program Kosmiczny. Wszyscy uczyliśmy się o tym, że USA oraz Związek Radziecki rywalizowały o supremację w kosmosie, natomiast mało kto wie, że był również trzeci gracz. I to poważny. Zambia. Zambia jest to mały afrykański kraj, który niepodległość uzyskał dopiero w 1964 roku, a gdy tylko uzyskał niepodległość, od razu postanowił pojechać z grubej rury i kurwa podbić kosmos. Przyznam szczerze, że to naprawdę ambitny pomysł jak na kraj, którego architektura składa się z lepianek zrobionych z gówna, błota i łez. Natomiast warto marzyć. To marzenie miało zostać zrealizowane przez tego ambitnego typaska Edwarda Makuka Nkoloso. Jego ambicje sięgały nie tylko bycia pierwszą osobą na Księżycu, ale także podbój Marsa, gdyż uważał, że są tam prymitywni tubylcy, których należy schrystianizować. Misja ta miała składać się z 17-latki, dwóch kotów i misjonarza. Czemu dwa koty? Kurwa, nie wiem. Nkoloso był bardzo poważny i wierzył w sukces swojej misji. Udało im się stworzyć nawet swoją <laughs> rakietę. Tutaj właśnie jest ona. I mieli ją wystrzelić katapultą na Księżyc. Co może pójść nie tak? Oczywiście afronauci, bo tak zostali nazwani dzielni śmiałkowie, którzy podjęli się tej karkołomnej misji, mieli specjalne przygotowanie, między innymi huśtali ich na linie, po czym odcinali ją, żeby widzieli, jak jest w stanie nieważkości, i mieli także trening, który polegał na spuszczaniu <laughs> ich z beczek ze wzgórza. No. Oczywiście Nkoloso wiedział, że żeby podbić kosmos, będzie potrzebował finansowania, a więc zwracał się o dotacje do odpowiednich instytucji międzynarodowych, między innymi do UNESCO, o to, by wsparli go finansowo kwotą 20 milionów dolarów. Oczywiście wszystko zaczęło się komplikować bez finansów, ponieważ Nkoloso nie miał jak zapłacić swoim dzielnym afronautom, a ponadto 17-latka, która miała kolonizować Marsa, okazało się, że ktoś skolonizował jej macicę, a więc musiała wrócić do domu. Możemy się więc teraz zastanawiać, dlaczego zambijski program kosmiczny nie wypalił. Czy to z powodu braku pieniędzy, technologii, infrastruktury, administracji, wsparcia politycznego, zaplecza naukowego, planu, czy też zdrowego rozsądku? To są tylko moje spekulacje. Nkoloso natomiast stwierdził, że USA i Związek Radziecki tak mocno narobiły wpory, że sabotowały cały program. I dlatego się nie udało. I nie ukrywam, że mam osobisty apel do Netflixa. Opowieść o afronautach jest po prostu gotowym materiałem na sitcom.